Praktyki naukowej z okresu społeczeństwa przedinformacyjnego była daleko idąca autonomia w funkcjonowaniu tejże praktyki oraz jej korporacyjny charakter. Autonomia i istnienie korporacji uczonych były ze sobą ściśle związane. Uczeni już od czasów średniowiecznych walczyli o niezależność, zwłaszcza niezależność badań czy myślenia od władzy monarszej, która często miała charakter absolutny. Ukształtowanie się autonomii, czy wywalczenie autonomii, które nastąpiło w większości krajów zachodnioeuropejskich w XIX wieku, oznaczało jednocześnie wykształcenie się w pełni właśnie korporacyjnego systemu jej funkcjonowania. Ten system korporacyjny praktycznie istnieje, funkcjonuje do dnia dzisiejszego w większości krajów. Z autonomią jest już trochę inaczej, to w zależności od tego, czy mamy do czynienia, prawda, z systemem amerykańskim czy europejskim, to wygląda trochę inaczej. Jednakże ta autonomia też w mniejszym lub większym zakresie funkcjonuje. Jakie to rodzi konsekwencje, zwłaszcza dla społeczeństwa, które przecież korzysta i chce korzystać i powinno korzystać z owoców pracy naukowej, z wyników badań uczonych? Otóż po pierwsze, ten korporacyjny charakter uczelni przejawia się na kilku płaszczyznach, a więc przede wszystkim na płaszczyźnie prawnej, organizacyjnej oraz finansowej. Jeśli chodzi o te poszczególne aspekty, to one też oczywiście różnie się rozkładają w zależności od kraju, ale najogólniej rzecz biorąc polega to na tym, że po pierwsze uczeni wybierają spośród siebie organy zarządzające, czyli rektora, senat, dziekanów i tak dalej. Uczeni również w decydujący sposób wpływają na organizację życia naukowego i wreszcie uczeni również w znacznym stopniu określają zasady polityki naukowej, zasady i cele prowadzenia badań naukowych oraz rozdysponowanie funduszy na poszczególne dziedziny, tematy czy sprawy, które powinny być w pierwszym rzędzie właśnie finansowane ze środków właśnie im powierzonych. Oczywiście tutaj również w grę wchodzą fundusze publiczne. Ale istnieją oczywiście szersze konsekwencje korporacyjności praktyki naukowej. I tutaj przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na dostęp czy pewne bariery w dostępie do wiedzy naukowej. Przede wszystkim uczeni no, pilnują, aby ta wiedza nie miała charakteru, że tak powiem, powszechnego, żeby dostęp do niej nie miał właśnie tego charakteru powszechnego. Przejawia się to w tym, że wyniki swych badań publikują w niskonakładowych, specjalistycznych czasopismach pisanych bardzo hermetycznym językiem. Dostęp do czasopism naukowych poza najważniejszymi ośrodkami naukowymi jest praktycznie no, bardzo ograniczony, jeśli wręcz nie niemożliwy. Mam tu na myśli na przykład tak zwaną prowincję. Kolejną barierą jest dostęp do udziału w konferencjach naukowych. Zwykle na takie konferencje są zapraszani sami uczeni. Co więcej, w niektórych krajach wręcz ten dostęp jest niemożliwy. Tutaj tytułem przykładu mogę podać praktyki na przykład w amerykańskiej medycynie. Otóż jeszcze w latach 70. XX wieku konferencje organizowane przez konferencje medyczne były dostępne tylko i wyłącznie dla lekarzy. Oczywiście to też no, kolejną barierą, powiedzmy sobie, jest uiszczanie tak zwanych opłat konferencyjnych. Kolejna sprawa to jest to, że praktycznie to uczeni decydują, kogo i na jakich warunkach zatrudnią, czyli kooptacja do korporacji odbywa się na zasadach ustalonych no, przez samych uczonych. Często osobiste preferencje danego profesora, danego mistrza decydują o tym, że zostanie przyjęta osoba X albo Y. I potem cały cykl, że tak powiem, przygotowania takiego młodego adepta do pełnienia roli uczonego też jest wewnętrzną sprawą korporacji. Czyli badaczem praktycznie od początku XX wieku można było zostać tylko kiedy to korporacja takiego człowieka zatrudniła, gdyż o tym, żeby w sposób usankcjonowany przez prawo móc wykonywać zawód uczonego, no to trzeba było spełnić szereg kryteriów i trzeba było przejść przez ten cały system no, szkolenia, który wypracowało środowisko naukowe, czyli zdobywać kolejne stopnie, tytuły, mieć odpowiedni tam wykaz publikacji, posługiwać się odpowiednią metodologią itd., itd., prawda? Ale również w sposób taki nieformalny funkcjonować pewne reguły i zasady, czy nawet zwyczaje wypracowane właśnie w tej grupie zawodowej. Często historycy nauki tutaj wskazują na fakt, że właśnie Albert Einstein na początku XX wieku był jednym z ostatnich wielkich uczonych, którzy swoje dociekania, swoje eksperymenty, przede wszystkim w jego wypadku bardziej myślowe, mógł prowadzić poza murami akademii, prawda, pracując w biurze patentowym. W późniejszych latach, do końca ubiegłego stulecia, no praktycznie nie można było prowadzić badań, przede wszystkim nie można było być zaakceptowanym jako pełnoprawny uczony bez funkcjonowania właśnie w ramach akademii bądź jakiegoś instytutu naukowo-badawczego. Tak więc ten model funkcjonowania właśnie nauki, który nazwałem, czy który nazywa się systemem, prawda, autonomiczno-korporacyjnym, no, miał właśnie tego typu konsekwencje, że to uczeni decydowali o tym, co mają badać, jak mają badać, ile pieniędzy mają na to wydać. I często podejmowane przez nich tematy badawcze no, daleko odbiegały od zapotrzebowań szeroko rozumianego społeczeństwa. Często bywało tak i bywa tak, że uczeni podejmują takie zagadnienia, prowadzą takie projekty badawcze, które wynikają właśnie nie z potrzeb szeroko rozumianej gospodarki czy poszczególnych grup społecznych, ile z pewnych problemów, z pewnych preferencji, które określają sami profesorowie. Stąd tutaj szeroko panująca opinia, że często uczeni są zamknięci w tych przysłowiowych wieżach z kości słoniowej, no, nie odbiega tak bardzo daleko od rzeczywistości.